Hej, wiesz co, ostatnio znowu ktoś się mnie zapytał, czym jest ta muzykoterapia, a więc stwierdziłam, że opowiem też i tobie. W sumie najprościej mówiąc, to jest wykorzystywanie muzyki po to, żeby wspierać człowieka na różnych etapach jego życia. Może jeszcze nie wszyscy o tym wiedzą, ale muzyka jest narzędziem terapeutycznym. Tak jak w psychologii mamy rozmowę, w fizjoterapii ruch, tak w muzykoterapii mamy muzykę. I ona dociera naprawdę do każdego człowieka. I działa, bo każdy w muzyce tak naprawdę odnajdzie to, czego w danym momencie potrzebuje. Niektórzy szukają spokoju, relaksacji, wyciszenia, inni szukają energii i motywacji do działania, a jeszcze inni w muzyce szukają siebie. Szukają poczucia bezpieczeństwa, możliwości wyrażenia własnych emocji. I właśnie to doświadczanie muzyki na różne sposoby jest tutaj takim kluczem. Możemy słuchać, tworzyć muzykę, grać na instrumentach, śpiewać, ruszać się i tańczyć do muzyki. I właśnie przez to, że mamy tyle możliwości, to muzykoterapia wygląda zawsze inaczej, bo my maksymalnie dostosowujemy ją do osoby, z którą pracujemy. Dostosowujemy ją do jej potrzeb, ale też do celów, które chcemy podczas tej muzykoterapii zrealizować. I serio, nie trzeba mieć talentu czy doświadczenia muzycznego, bo tu wcale nie chodzi o ładne śpiewanie czy o idealne wykonanie jakiegoś zadania, tylko chodzi o proces i o to, co dzieje się z człowiekiem w trakcie tego procesu. My na muzykoterapii szukamy tego, co schowane, szukamy tych możliwości, tych zasobów, przekraczamy też różne trudności i to, co uda nam się wypracować na muzykoterapii, przenosimy później na nasze codzienne, takie zwykłe funkcjonowanie, na przykład funkcjonowanie w grupie społecznej, funkcjonowanie poznawcze, ale też um, emocjonalne. No właśnie, muzyka naprawdę bardzo wpływa na nasze ciało i na psychikę, więc dlaczego z niej nie korzystać?